Witam w kolejnym wydaniu programu Krótkofalowcy BIS.
Spotykamy kolegów z Siemianowic, z klubu krótkofalowców z Siemianowic, sławnego klubu, który ostatnio uruchomił drugi w Polsce przemiennik telewizji amatorskiej. Kochani, może nam się przedstawicie?
Tak. S P dziewięć Irena Irena Adam Eugeniusz z Siemianowic. Z klubu S P dziewięć Karol Jadwiga Maria. Jestem prezesem klubu.
Tadeusz S P dziewięć Halina Quebec Józef. Jestem, pełnię obowiązki sekretarza klubu. No i tak się złożyło, że jednocześnie pełnię obowiązki wiceprezesa Zarządu Głównego Polskiego Związku, Związku Krótkofalowców i w związku z tym no, mam okazję przy okazji jako zarząd główny pomóc tutaj naszemu klubowi w zakresie telewizji amatorskiej, bo bawimy się tym, tą, tą techniką już od pewnego czasu. Tutaj, tutaj muszę powiedzieć, że, że razem z kolegą Andrzejem S P dziewięć D, S Q dziewięć D H K z Katowic byliśmy na takim pierwszym spotkaniu w Chełm, na górze Chełmiec, to było w latach dziewięćdziesiątych. Tam zafascynowaliśmy się tą, tą emisją, no i tak, i tak razem z porozumieniem z Bogdanem z Berlina D R siedem A K Q, który ma również polski znak S P dziewięć Roman Violetta Franek, uruchomiliśmy to już dwa lata temu gdzieś będzie, nie?
Tak.
No, e, no, zaczęło się dwa lata temu, a, a uruchomiliśmy przemiennik telewizji amatorskiej na, na terenie Siemianowic.
W tym roku.
No i ten, ten, ten przemiennik funkcjonuje obok telewizji Katowice na wysokości trzysta dwadzieścia chyba metrów, nie?
Tak.
trzysta dwadzieścia metrów. Funkcjonuje bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Aż się marzy, żeby program Krótkofalowcy BIS był również emitowany przy pomocy tego przemiennika.
No ja też jestem podzielony właśnie tym zdaniem, że po prostu taki przemiennik był takim linkiem, można powiedzieć, między właśnie Chełmcem i Górą Chełmiec i właśnie Siemianowicami na żywo, jak się to mówi, nie przez internet, tylko normalnie częstotliwością krótkofalarską, a naszą amatorską. I pomyślimy nad tym właśnie, żeby to zrobić, bo to jest piękna sprawa. Jak na razie to ten przemiennik emituje, jako nadajnik emituje cztery obrazy kontrolne non-stop, dzień i noc pracuje nadajnik i, no i po prostu testujemy to, czy się tam coś podgrzewa, czy się tam coś grzeje. A jak na razie to wszystko jest ok, żadnych problemów nie ma. No i właśnie nadaje na jeden przecinek trzy giga, można go odbierać, no a wiadomo, że będzie przyjmował na odbiorniku dziesięć giga.
Na jakich falach on nadaje? Na jakich częstotliwościach?
Także tak to, tak to będzie wyglądać.
Czyli mógłby przyjmować sygnał dziesięć giga, sygnał dziesięć giga z Wrocławia poprzez Chełmiec.
Tak, Tak by mógł.
No to jest to jakieś, jakieś, jakieś rozwiązanie.
I, i, I jeszcze mamy po prostu w zamiarze na dwadzieścia giga też również zrobić coś, bo nadajnik jest na dwadzieścia giga, odbiornik już na ukończeniu, także nawet i na dwadzieścia giga będziemy pracować.
No to mam nadzieję, że pewnego dnia dojdzie do takiego bezpośredniego na żywo połączenia telewizyjnego pomiędzy Wrocławiem S P sześć Alfa Radio Radio, a na przykład tobą S P dziewięć I I A lub tutaj kolegą S P dziewięć H Q J.
Ja chciałem powiedzieć przy okazji, jak już tu rozmawiamy, że Bogdan z Berlina przygotował nam dziesięć nadajników.
Tak.
Nasi koledzy z Siemianowickiego klubu przygotowują się intensywnie do pracy właśnie tą emisją i ja myślę, że już nie, niebawem
Że będziemy już praktycznie już pracować, dziesięć nadajników będzie pracować właśnie okolic Siemianowic, nie tylko okolic Siemianowic, z Bytomia i z Chorzowa i, i po prostu będziemy już wchodzić na ten przemiennik i będzie to już praktycznie jak przemiennik chodziło, bo to trzeba się tego przygotować.
funkcja. Tak jest, tak jest. Mhm. Tak.
No niestety taka jest sprawa, ta w ogóle telewizja amatorska A T V ciągnie za sobą pewne wydatki. <laughs> No niestety to jest wszystko drogie i wartość techniczna i, i w ogóle, także trzeba po prostu powoli się przygotować, ale to jest wszystko w naszych planach, w naszych zamiarach i myślę, że, że to będzie miało sens i, i, i zaszczepi wśród innych krótkofalowców właśnie tą modulacją A T V. Jest bardzo ładna, bo chcemy właśnie przekazywać. Mamy dużą kolekcję filmów nakręconych na, na kasetach i chcemy właśnie to przerzucić na, na, na krążki, pokazać, jak kiedyś krótkofalowcy się bawili. Mamy różnych zawodów, z różnych spotkań i chcemy to właśnie transmitować, pokazywać z tamtych lat, jak krótkofalowcy po prostu bawili się krótkofalarstwem.
To bardzo cenne. Ja sądzę, że przy takiej pomocy jak tutaj kolega związany z ścisłym kierownictwem Zarządu Głównego P Z K, to mam nadzieję, że te wszystkie pomysły zostaną zrealizowane.
Ja myślę, chciałem jeszcze na koniec dodać, że właśnie spojrzenie na nasze krótkofalarstwo śląskie właśnie z perspektywy zarządu głównego, no mnie rozszerzyło mi pewne horyzonty, bo muszę tu powiedzieć tak generalnie, że klub S P dziewięć Karol Józef Maria w Siemianowicach jest takim prężnym klubem, który jest znany z szeregu inicjatyw. Ten, ten klub z S P dziewięć K J M w Siemianowicach jest kojarzony jako najbardziej prężny. W związku z tym wskazane jest właśnie poprzez wyko-, wykorzystanie A T V właśnie propagowanie takich, takich poka, takich, takich postaw.
Pokazać, co się robi w krótkofalarstwie, tak.
Tak jest, tak jest. Tam jest wielu wartościowych e, osób. Ja e, nie chciałbym tu wszystkich wymienić, nawet chyba nie jestem w stanie. Są niektóre czasami postacie takie anonimowe. Taki jest Romek u nas, S P dziewięć, Urszula Violetta Queen, którego praktycznie konstruktor, którego praktycznie nie widać na paśmie, bo on tam, on jest, jest bardziej, bardziej konstruktorem.
U V Q, tak. Konstruktor spraw mechanicznych, technicznych.
On jest taka złota rączka i takich ludzi jest więcej, nie?
Tak.
I to tyle właściwie na dziś. Dziękuję za życzliwe przyjęcie tego reportażu. Mam nadzieję, że przy kolejnej emisji znowu się z Państwem spotkamy.